Wyglądasz jak w liceum.
Ty też.
Weź nie Wiem, jak wyglądam, mam lustro. Mnie się jakoś nie poszczęściło. Kiedyś nawet, dawno temu, chciałam cię odszukać. A się nie udało.
Filip był pod wpływem narkotyków. On nie myślał logicznie.
Zażycie narkotyków nie będzie okolicznością łagodzącą.
Chyba gorsze byłoby dla niego życie. Ze świadomością, że doprowadził do tego, że zabił. Głupi, bezmyślny dzieciak.
Filip jest jeszcze młody.
To jest mój jedyny syn. Tylko jego mam przecież. Tylko jego.
Jak się pani czuje? Pani Wroniec prosi panią Maślikowską. Ale... Tylko panią Maślikowską.
Ale zaraz, przecież jestem ojcem.
Słyszałam wyraźnie. Tylko pani.
To należy do pani?
A co? Nie wyglądam na taką, co nosi biżuterię.
Bardzo przepraszam, ja nie chciałem pani obrazić, po prostu muszę zapytać.
Mamy takie procedury, żeby uniknąć kłopotów.
Mhm. Nie kradnę. Coś ty zrobiła? Czy ty się nie boisz Boga? Czy ty się nie boisz plotek? Taki wstyd! To znaczy, że nadal jesteś dziewicą, tak? Odpowiadaj!
Tak.
Nie wierzę ci! Nie wierzę ci!
I to był powód, żeby nas okraść?
Te wszystkie słodkie słówka, że mi pomożecie, że tacy dobrzy. Kogo ty chcesz oszukać?
Otworzyliśmy przed tobą nasz dom, nasze serca.
Chciałeś sobie poprawić samopoczucie? Wybacz. Mam mu podać, czy może mama chce nakarmić?
Gdzie są pieniądze?
Nie wiem.
A może je znalazłaś? I zabrałaś, a teraz się śmiejecie ze mnie z Adamem.
Niczego nie zebrałam.
Przy matce też byłaś taką kukłą?
Tak byłam! Przynajmniej przy niej byłam, w przeciwieństwie do ciebie! Proszę. Kochałam cię.
I zostawiłaś mnie dla Sangreciaka.
Byłam młoda i głupia. Alkohol najpierw zniszczył jego, a potem mnie.